Clutche to niewątpliwie nieodłączna część Minecrafta. Clutche, w dużym skrócie to, jakby ktoś nie wiedział, bo żyje pod kamieniem, to chronienie się przed śmiercią zazwyczaj w skillowy sposób w Minecraft. A w dzisiejszym odcinku wam pokażę moje clutche, które wyszły mi najlepiej. Od razu mówię, że wszystkie clutche z tego filmu nie są ustawione i tak dalej, są one zrobione w 100% na spontanie, głównie w moich manhuntach. Zapraszam do oglądania. Jest! Jest! Ja nie mogę! Jaki clutch! Nie! Jest! Jest! O! O! Co? Jak? Jak ja to zrobiłem? Jest! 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 Ja! Nie! Jest! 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 Nie! Jest! Ogólnie to już powoli zbliżamy się do końca tego odcinka, ale jeszcze go nie włączajcie, bo chciałbym wam o czymś powiedzieć. Ogólnie to wiem, że jest on bardzo krótki i nadaje się na materiał shortsowy, aczkolwiek po prostu wiadomo, że jak robi się te clutche, to tak naprawdę ja zrobiłem na tym filmiku jakieś 7 clutchy, a trwa jakby to nagranie z clutchami jakąś minutę już sklejone i nawet mniej, nie? Więc dlatego chcę zrobić tak, że podzielić to na części i drugą część bym wrzucił jakoś w sobotę i po prostu bym tak wrzucał częściami, nie? Bo jakbym tak wrzucił na raz, to filmik trwał 2,5 minuty i już bym nie miał czego wrzucać za bardzo związanego z tą tematyką clutchy, a chciałbym częściej ją poruszać. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Polecam zostawić subskrypcję i lajka i do usłyszenia już niebawem.